Witam, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem MineBlock i dzisiaj Wam pokażę, w sumie nie pokażę. Po pół roku niegrania w Brookhaven zobaczymy, co się zmieniło. Ogólnie, co my tu mamy? No tutaj jest normalnie. Tam jest napis 2024 na pewno. Tu widzę metro chyba było. Nie pamiętam, ale chyba było. Dobra, idźmy do domku jakiegoś. Zobaczyć, jakie są domki nowe. Taki domek, taki, taki. Tu dużo zmian nie widzę, ale jest więcej domków. Odtąd co ja nie grałem, o tego zamku na stówę nie było. Zwiedzę sobie ten zamek, zameczek. W sumie. Ale zanim wejdziemy do środka, to chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili subika oraz lajka, żeby takich filmów było więcej. I jeszcze jedno powiem, bo wyświetla wam się mój nick teraz na ekranie i jakbyście chcieli że ze mną zagrać, to możecie mnie dodawać do Friends. No tu macie nick nade mną. Widzicie? Dobra, wchodzimy do środka. Co tu jest takiego? Ty, ładnie tu. Lagi. O Jezu, tu jest komin. Tu jest jakieś ukryte przejście na stówę. No jest chyba. Nie wiem, tu jest ściana zbagowana. Tu mamy półeczki. Tu jest wejście do góry. I tu jest jeszcze. Zaraz w dół zejdziemy. Tu zobaczymy. Tu jest taki obraz, dobra. Tu coś tak mnie... Tu się coś klika, coś. Tu na stówę jakoś tu się przechodzi. Bo tu jest tak dziwnie, nie? Trochę. Nie wiem. No tu już nie ma nic w sumie takiego. Są dwie, to są chyba wieże. Nie wiem. Zejdźmy w dół najpierw. Od dołu zacznijmy. Tu ciemno jest. Tu co to jest? Tu jest topór.
Tu jest, o, tu można patrzeć. Może być coś takiego i nie powiem, co wam to przypomina. Dobra. Tu się wychodzi na górę. Tu można chyba jakoś wejść, czy nie? O, można. Jak tu jest ciemno, ja tu nic nie widzę. Nic tu nie widać. No ale tu jak zamek, no to lochy tu są, no nie? W podziemiach zawsze. Idziemy na górę. Coś? Nie. Dobra, na górę. Tu byliśmy. Idziemy wyżej. Jest jeszcze wyżej. Tutaj najpierw zacznijmy. Mamy sypialnię numer 1. Z widokiem na sprzedający się dom. Tutaj co my mamy? Takie coś, tam też pokój, tutaj też pokój taki sam, tylko inny kolor łóżka. I tutaj też taki sam pokój. Jeszcze teraz idziemy na górę. Jest jeszcze wyżej? Już chyba nie. A i tu jest, a nie, bo tu jest takie coś, dobra. Co to są? Co to jest? Nie wiem, co to jest. A tu się przechodzi na tę wieżę. A tu się da wejść na wieżę? A, bo tu się jakoś na wieżę wchodzi. Patrzcie, tu dla... Gdzie ja wpadłem? Tu dlatego, bo tu nie ma wejścia na wieżę, nie wiadomo czemu. Dobra, spróbuję wejść na tą wieżę. Dobra, patrzcie, bo tu są drabiny na tę wieżę, a tu na przykład nie ma. Jest tam coś? Chyba nie ma przejścia. Ale zawsze można zobaczyć przecież. Więc dlatego tu, o, da się tu wejść. No ale tu nic nie ma, no. Tu jest coś takiego, nie wiem co to. No to tu nie da się wejść na tę wieżę. Co się jeszcze zmieniło? Uuu! Bym do dziury wpadł. Co się jeszcze zmieniło? Może mogą być jakieś nowe auta też. Tu są stare wszystkie na razie. Nie widzę tu jakichś nowych aut. Oj, są koparki na stówę. To chyba było, ale nie pamiętam.
Są motorówki. Na pewno rekin jest. Dawaj rekina. Nie ma, nie można spawnować w lokalizacji. A. To pojedziemy sobie na tego. Pojedziemy sobie nad wodę. Nad wodę musimy pojechać. Dobra, jestem już nad wodą. I czy można to zrespawnować? Nie można. O. Jak tu podpłynę bardziej? Nie mogę spawnować. Niestety, ale no są jakieś nowe auta. I koparkę chciałbym przetestować. Dobra, najpierw przetestuję tą koparkę. Zobaczę, co to jest za koparka w ogóle. Ja ciekawe, czy ona kopie? Czy da się nią kopać? Nie, nie da się nic z nią zrobić, tylko można jeździć. Po prostu jako auto. A zobaczmy, co się stanie, gdy wjadę koparką do wody. W sumie nic się nie dzieje. Nie, to jest logiczne, że nic się nie stanie raczej. No dobra, co my tu mamy? Takiego nic w sumie nie mamy. No, więc tak. Wyjdźmy. Tu jest w sumie spoko. No, dobra, ja się z wami żegnam. Do widzenia, papa. Pa, pa, nara. Pa, pa.